Hejo, oglądacie Adam T V. W dzisiejszym odcinku mam Kuźnię Smoka z LEGO Ninjago. Zestaw ma numer siedem zero sześć dwa siedem. Jest przeznaczony dla dzieci od ośmiu do czternastu lat. W środku dostajemy Kaja, Niję, Reja, Maję i dwóch wojowników Cynobru. Z tyłu opakowania, jak zawsze, mamy pokazane funkcje zestawu. Dobra, otwieram. Paczka numer pięć, czwórka, jedynka, druga mała, mniejsza piątka, paczka numer dwa, instrukcja z naklejkami, szóstka, paczka numer siedem, paczka numer sześć, ósemka i paczka numer trzy. I to wszystko. No to składam.
Okej, tak się prezentuje złożony zestaw. Wow, jestem smok. Dobra, zacznijmy od mecha Buf Miliona. Z głowy i ramion wystają mu cztery węże. Sz, sz. Obok mamy ruchome naramienniki. Dalej mamy wielkie ramiona zakończone takimi maczkami. Tutaj na środku może się obracać. Niżej mamy kilka naklejek, a z tyłu mecha widzimy taki czerwony ogon. Okej, teraz zobaczcie smoka. Z przodu ma takie dwie fajowe głowy. Yeah. Podoba mi się, że głowa czerwonego ma oczy niebieskie, a niebieskiego głowa ma czerwone oczy. Mamy tutaj dwie szyje i możemy ustawić te głowy jak chcemy.
Dalej mamy dwa miejsca siedzące. Jedno służy do sterowania smokiem, a drugie do strzelania do przeciwników. Po bokach mamy kolorowe skrzydła. To jest zrobione z ognistych piór, a to z wonnych. Nad nimi mamy złote miecze i symbol żywiołu. Z tyłu smoka mamy dwa ogony. Jeden wonny, drugi ogniowy. Bardzo mi się podoba, że te smoki się przeplatają. Tu jest niebieski, niebieskie skrzydło, niebieskie nogi. Tu się przeplata się tu, wracza znowu i na ogonie się kończy niebieski. I tak samo z czerwonym, ale odwrotnie. To tyle ze smoka, pora na kuźnię. Tutaj z przodu mamy wejście do kuźni. Po lewej i prawej stronie znajdują się takie rzeźby. Nad nimi mamy miecze z symbolami wody i ognia. Tutaj i tutaj znajdziemy wielkie okna z latarniami. Fajnym dodatkiem są też te małe kamyczki. Dobra, pora zajrzeć do środka. W tej części dostajemy malutką ruchomą lampkę, koło do ostrzenia mieczy i taką skrzyneczkę z ukrytą kartą. Mamy tu jeszcze taki znak. Dalej mamy najważniejszą część kuźni. Tutaj na środku znajduje się piec z wysokim kominem. Po bokach znajdziemy wiele różnych broni. Jeśli nie chcecie tych broni, to możecie przebudować je z instrukcją. Dalej mamy młoty i kowadła. Jak widzicie, jedno stoi na ogniu, a drugie na wodzie. Tutaj pod schodami mamy specjalną broń. Ła, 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 ła. Dzięki niemu możemy rozpalić piec. Da się też to zrobić tutaj z tyłu.
Tutaj na górze jest miejsce dla naszego smoka. Na koniec została nam strefa wypoczynkowa. Dostajemy tu dywanik, dwie poduszki do siedzenia, stolik z czajnikiem i dwa przezroczyste kubki. W tej szafce mamy podwójną porcję sushi. Sushi, sushi. Okej, to była Kuźnia Smoka z LEGO Ninjago. Wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!